Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o iPhone'ie dwanaście mini, a konkretnie o jego akumulatorze. No i jeżeli chcecie teraz kupić już iPhone'a dwanaście mini, bo to w sumie jest jedyny mały, sensowny smartfon na rynku, to pamiętajcie, że możecie to zrobić z linków, które znajdują się w opisie tego filmu. Prowadzą one do znalezionych przez nas okazji na Allegro. No i dzisiaj właśnie porozmawiamy sobie o tym akumulatorze iPhone'a dwanaście mini, ponieważ to był taki element, którego bałem się najbardziej, bo kiedy patrzy się na iPhone'a dwanaście mini, widać, że to jest bardzo, ale to bardzo mały smartfon, a mały smartfon oznacza mało miejsca na akumulator. No dobra, ale jak bardzo mały to jest smartfon? Bo już robiliśmy porównanie rozmiarów z iPhone'em dwanaście i dwanaście Pro, które są identyczne, a także z większym iPhone'em dwanaście Pro Max. Ja jednak uważam, że tutaj takie porównanie nie jest do końca dobre, ponieważ no jak ktoś ma iPhone'a dwanaście, to go ten mniejszy zbytnio nie interesuje. Ale jeżeli już ktoś ma małego iPhone'a, pięć S, jeżeli się uchował, albo iPhone'a S E, tego pierwszego, no to być może będzie chciał zmienić właśnie na ten model. Dlatego odkopałem z archiwów watykańskich iPhone'a pięć S, który wygląda tak samo jak iPhone S E. I tutaj widać, że te smartfony mają naprawdę bardzo, ale to bardzo podobny rozmiar. Oczywiście ten iPhone jest trochę większy, ale nie jakoś bardzo. I najlepszym dowodem udowadniającym tę tezę jest fakt, że kiedy płacę tym smartfonem w Żabce, to do tej pory się zdarzyło trzy razy, to zawsze ktoś mnie pyta, proszę pana, a co to jest za iPhone? To pięć S K, ale to ekran jakiś dziwny. To można zobaczyć? Ja mówię, że to iPhone dwanaście mini wyszedł dopiero i wszyscy wtedy mają takie wow, ale fajny, ale zajebisty, o matko, ja taki chcę. Więc już po tym widzę, że Apple'owi udało się zagospodarować pewną przestrzeń rynku, czyli tych osób, które miały małe telefony, chcą mieć małe telefony, a te duże telefony to albo ich nie kupowały, albo kupowały z konieczności. Więc jeżeli mieliście iPhone'a S E, no bo pięć S to już raczej nie, i szukacie czegoś w podobnym rozmiarze, nie w identycznym, no ten iPhone dwanaście mini może być dobrym wyborem dla Was. A jeżeli macie iPhone'a sześć, sześć S, siedem albo osiem, to tutaj mam siódemkę. No i z kolei ta siódemka jest trochę większa, więc jeżeli mieliście takie iPhony i Wam rozmiar pasował, to rozmiar tego dwanaście mini też Wam będzie odpowiadał. Jednak zarówno iPhone pięć S, S E, jak te iPhony od szóstki do ósemki miały jedną wspólną wadę, a mianowicie akumulatory w nich były bardzo małe, no i te smartfony, tak bardzo delikatnie mówiąc, miały kiepski czas pracy bez ładowania. No i nawet po testach tego iPhone'a S E dwa tysiące dwadzieścia bałem się, że będzie dramat, bo kiedy testowałem tamtego iPhone'a, to ja go ładowałem praktycznie dwa trzy razy dziennie, a tam mieliśmy akumulator o pojemności jakieś tysiąc osiemset do tysiąc dziewięćset miliamperogodzin, A tutaj mamy akumulator dwa tysiące dwieście dwadzieścia miliamperogodzin, więc w sumie niewiele większy. No i się obawiałem, że także będzie to samo, że po prostu o trzynastej, czternastej będę musiał doładowywać ten smartfon, ale okazuje się, że nie, że ten akumulator, mimo że jest mały, to jest naprawdę całkiem niezły. Nie do końca rozumiem, jak to się stało, ale podejrzewam, że to jest wypadkowa wielu czynników. Przede wszystkim mamy tutaj mniejszy ekran. Po drugie, mamy tutaj procesor wykonany w pięcionanometrowym procesie technologicznym, czyli w takim najnowocześniejszym, co oznacza, że ten procesor jest nie tylko bardzo wydajny, ale też energooszczędny. Więc biorąc pod uwagę to, że mamy tutaj mały ekran, mamy bardzo energooszczędny procesor i mamy oczywiście oprogramowanie Apple'a, które jest mistrzowskie, jeżeli chodzi o czas czuwania, to z tego wszystkiego wychodzi nam mały smartfon z bardzo małym akumulatorem, który o dziwo trzyma cały dzień pracy bez ładowania. I to jest naprawdę miłe zaskoczenie. I żeby nie było, że ja to sobie wymyśliłem, dzisiaj mamy wtorek rano i ja cały poniedziałek tego iPhone'a testowałem po prostu jak zwykły telefon. Grałem na nim w Pokémon Go, co bardzo lubię, odpisywałem na maile, dzwoniłem i tak dalej. Ja generalnie znacznie więcej pracuję z telefonu niż z komputera. Komputerów w sumie nie lubię. Dla mnie to już takie trochę relikty przeszłości i dopóki nie muszę wypełniać jakichś dziwnych tabelek w Excelu lub pisać elaboratów, to wolę wszystko robić na telefonie, więc jestem takim dosyć aktywnym użytkownikiem i większość smartfonów po prostu pada mi w ciągu dnia. I teraz się dowiedziałem w sumie o tym, że to jest pewnie kwestia nie tylko tego, że bardzo aktywnie z nich korzystam, ale też kwestia tego, że korzystam z Androida i tam też czasy czuwania są gorsze, więc kiedy odkładam ten smartfon, to energia z niego ucieka szybciej niż z iPhone'a. No i jako, że teraz mam iPhone'a, to tego problemu nie mam i nawet z bardzo małym akumulatorem byłem w stanie wytrzymać dzień od ósmej rano do dwudziestej drugiej, co uważam za całkiem niezły wynik. No dobra, ale wiele osób może zastanawiać się, jak ten iPhone dwanaście mini radzi sobie w porównaniu z iPhone'em dwanaście oraz iPhone'em dwanaście Pro, więc od razu Wam mówię, że ten czas pracy nie jest dużo dłuższy, okazuje się wręcz bardzo podobny, bo sprawdziłem oba smartfony. Moja narzeczona ma iPhone'a dwanaście Pro, ja akurat korzystam teraz z tego iPhone'a dwanaście mini i po prostu naładowaliśmy te smartfony do stu procent, upewniliśmy się, że mają identyczne oprogramowanie, że warunki są po prostu identyczne i poszliśmy grać w Pokémon Go. I po dwóch godzinach grania około, może trochę więcej, może trochę mniej, na jej smartfonie było siedemdziesiąt siedem procent akumulatora, na moim było siedemdziesiąt pięć procent, więc ta różnica nie była jakaś ogromna. Następnie wziąłem ten i ten smartfon i na jakieś dwie godziny włączyłem po prostu film na YouTubie. Ponownie te same ustawienia, ten sam film, ta sama jasność i tak dalej. W obu smartfonach nawet były karty Plusa, bo oboje korzystamy z usług Plusa.
Więc warunki były identyczne. No i smartfony w sumie były podłączone pod sieć Wi-Fi, tę samą, więc nawet ta karta plusa nie była jakaś istotna, to, że mamy tego samego operatora. I po dwóch godzinach oglądania takiego filmu zobaczyłem, że na smartfonie mojej narzeczonej jest sześćdziesiąt jeden procent akumulatora, a na moim, tym mniejszym, pięćdziesiąt osiem procent. Więc naprawdę ten smartfon trzyma trochę gorzej, ale to nie są jakieś ekstremalnie ani nawet zauważalnie gorsze wyniki. Jest naprawdę nieźle. Podejrzewam, że nawet gdybym ten test przedłużył i gdybym po prostu nastawił to wideo, kiedy te smartfony miały po sto procent i czekał, aż się rozładują, to ten czas różnicy wyniósłby jakąś godzinę być może, że tutaj załóżmy miałbym siedem godzin, a na iPhone'ie dwanaście Pro miałbym godzin osiem. Ale pamiętajmy, że jednak przez większość czasu korzystamy ze smartfonów w inny sposób, że one są w tym trybie czuwania. Nie ma osób, które przez dwadzieścia cztery godziny na dobę łażą ze smartfonem i się ciągle na niego gapią. Więc ten test byłby jeszcze mniej profesjonalny niż ten, który ja przeprowadziłem. Więc generalnie, tak, mamy tutaj troszeczkę gorszą baterię niż w iPhone'ie dwanaście Pro, ale te różnice są bardzo małe. I tak iPhone dwanaście mini dla zdecydowanej większości użytkowników będzie smartfonem, który wystarczy na cały dzień pracy bez ładowania, co jest bardzo miłym zaskoczeniem. No i w sumie w tej sytuacji, gdybym miał wybrać, którego iPhone'a nowego chciałbym kupić, gdybym chciał, to bym nie wziął iPhone'a dwanaście Pro Max, bo to jest bydle, o czym już mówiliśmy w ostatnim filmie. Nie wziąłbym także iPhone'a dwanaście Pro ani iPhone'a dwanaście, ponieważ wydają się trochę przepłacone i nudne, a tutaj to już jest coś ciekawego, bo za to płacimy trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i tak nie mało, ale w sumie też niedużo jak na smartfon sztandarowy i do tego otrzymujemy coś nowego, no bo to jest jednak smartfon sztandarowy, a do tego mały, który nie ma tak naprawdę większych wad. Bardzo mi się podoba, naprawdę cieszy mnie nie tylko ten czas pracy, ale też fakt, że jest szybki, ma fajne aparaty i nie czuję go w kieszeni, bo jest taki malutki i leciutki. To jest naprawdę coś fajnego. No i gdybym miał teraz wybrać mały smartfon, to chyba wybrałbym właśnie tego iPhone'a dwanaście mini, ale głównie dlatego, że na rynku nie ma nic innego ciekawego w tym rozmiarze, co mam nadzieję niebawem się zmieni, bo jak wiemy, cała branża smartfonów bardzo lubi inspirować się Applem, więc niedługo smartfony będą mniejsze, a w ich pudełkach nie będzie ładowarek. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić iPhone'a dwanaście mini, to odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu. Prowadzą one do znalezionych przez nas okazji na Allegro. A teraz już tak na koniec, dajcie znać, co uważacie na temat iPhone'a dwanaście mini oraz generalnie małych smartfonów. Jaki te smartfony powinny mieć rozmiar? A poza tym standardowo bardzo Was proszę o łapkę w górę pod tym filmem, to ma dla nas bardzo wielkie znaczenie. Poza tym proszę także o subskrypcję naszego kanału, coraz więcej osób to robi, ale nadal za mało. No i o kliknięcie dzwoneczka, żeby widzieć więcej naszych filmów. A my co? Widzimy się niebawem, zarówno na łamach Spider's Web, jak też tutaj, na Spider's Web T V. Cześć!